Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy sobie w Minecrafta i jesteśmy na nowym świecie. To jest nowe Neonkowo, wiem, że te edycje są szybkie, ale już tłumaczę, o co chodzi. Postanowiłem stworzyć nowe Neonkowo, myślę, że tak będzie fajnie, że może każdy dołączyć, totalnie każdy. Yy, ja już może zacznę sobie drewno zbierać. Może dołączyć każdy, totalnie każdy, tylko będę, yy, jakby będą trzy takie osoby, yy, które będą ze mną w teamie. Inne osoby po prostu nawet jak będzie ich, nie wiem, dziesięć, dziesięć versus trzy, to i tak nadal będą trzy albo pięć osób ze mną. Maksymalnie pięć. Yy, I tak, yy, my będziemy stali po prostu taka rywalizacja, na przykład, nie wiem, maksymalnie pięć osób w moim teamie. Yy, chwilę sobie skraftuję. Chodzi o to, że jakby, jak będę ja yy, i wybiorę jakieś tam, nie wiem, na przykład jeszcze trzy osoby albo cztery. Yy, ten autojump, gdzie jest autojump? Yy, jak wybiorę sobie na przykład te cztery albo trzy osoby, to już będę na przykład, yy, będziemy na przykład jakieś zamki budować albo na przykład, nie wiem, po prostu będziemy się klepać. I na przykład robimy na przykład jakieś sobie turnieje albo coś ktoś będzie robił, no albo na przykład mój team będzie robił jakieś turnieje, albo ktoś, to jeśli wam takie coś się spodoba. I ogólnie tak, mm, to zostawcie łapkę w górę, jak takie coś wam się spodoba. Będą po prostu trzy albo pięć osób ze mną i inne osoby, które będą na serwerze, prób-, będą próbowały nas pokonać, więc yy, myślę, że będzie spoko. I jeden plugin jakby bardziej ułatwiający. Przez siedem sezonów Neonkowa, yy, przez trzy sezony byliśmy w Endzie, tak podejrzewam. I tam y, w End City nie było żadnej elytry, więc y, dodałem y, Dragon Elytra Drop, czyli że z Dragona będzie dropić elytra, więc myślę, że będzie spoko. Y, jeśli jest spoko, to zostawcie łapkę w górę. Y, musimy jeszcze, słuchajcie, żeby dołączyć, musicie po prostu mieć Discorda. Na Discordzie jest I P serwera. I musimy ustalić y, jakąś godzinę, w której będzie od-, odpalane Neonkowo, bo na razie nie wiem, jak to ustawić, jakby zrobić, żeby mm, Neonkowo się odpalało same, jakby ktoś wchodził, albo po prostu byłoby ciągle otwarte. Chyba że tak się po prostu nie da, więc nie wiem, sprawdzę to jakoś. A my idziemy sobie kopać, więc już przejdziemy do rzeczy. Yy, w sensie ja powiem jeszcze jedną rzecz, yy, że tutaj, dobra, tu jest za ciemno, nie, ja tam nie idę, bo tam potwory jeszcze wpadną. Yy, musimy sobie wziąć tutaj i musimy na pewno się oddalić. Yy, znajdę jakiś plugin, albo po prostu będziemy czasami podawać koordynaty, albo po prostu coś, nie wiem, spotykać się jakoś w jednym miejscu i będzie klepa, nie?
Chyba że będzie problem, jak ktoś naszą bazę znajdzie w trójkę, no to, to, to słabo, nie? Jeszcze tak. I możecie się zgłosić w komentarzach. Kto chce dołączyć do teamu, to ja wybiorę trzy osoby. Proszę napisać, jak się po prostu klepiecie, jak uważacie od jeden do dziesięciu, jak się klepiecie na jeden szesnaście. Oczywiście wersja jeden szesnaście trzy, więc yy, jeden szesnaście trzy ja mam z Optifine'em. Yy, jeden szesnaście cztery uważam, że nie opłaca się brać, bo ech, no jeden szesnaście cztery niby takie, no jakby jeden szesnaście trzy można powiedzieć jest nie, że bardziej dopracowane, ale przyzwyczaiłem się do tego, tu mam po prostu Optifine'a, myślę, że będzie no lepiej, nie? A my pójdziemy sobie gdzieś tutaj, może tutaj coś fajnego będzie, może jakaś wioska, może coś innego, ale nie wiem, słuchajcie, sprawdzimy. I w ogóle dziękuję, mamy osiemdziesiąt dziewięć subskrypcji, dziękuję wam bardzo. Chodź tu, ryba. Okej. Dobra, miecz se muszę zrobić do tego. Yy, nie no, noc się robi. Noc się robi, noc się robi. Wezmę sobie ten barwnik. No. No to jak mówiłem, możecie pisać w komentarzach, yy, kto chce dołączyć do mojego teamu. Napiszcie, jak się klepiecie. Yy, no i, i oczywiście musicie mieć sprawny mikrofon na Discordzie, nie? Bo tak to słabo troszkę, nie? Chłopie, chodź tu. Dobra. Zjemy sobie te rybki i idziemy na następne rybki. O nie, moja siekierka. Dawno nie grałem, w sensie grałem niedawno, ale jak widzieliście, to ja robiłem odcinki z Robloxa. Słuchajcie, jeśli podobają wam się odcinki z Robloxa, to napiszcie też w komentarzu, to będę robił więcej takich odcinków, bo niedługo ogólnie kończy się Black Week i myślę, że po tym odcinku tak niedługo wpuszczę odcinek z Robloxa, więc jeśli chcecie odcinek z Robloxa jeszcze dzisiaj, zostawcie łapkę w górę. Pięć łapek w górę, no to... Znaczy jeju, trzy łapki w górę w, w ciągu godziny to odcinek z Robloxa dzisiaj jeszcze, więc słuchajcie, zostawiajcie łapeczki. I dobijamy sto subskrypcji do końca roku, no co ja mam powiedzieć. Ja myślałem, że tego nie dobijemy, a my już tak lecimy. Dwie, dwa suby, od wczoraj dwa suby, więc słuchajcie, mega fajnie. Dobra, nie, ja stąd idę, ja się idę schować. Nie wiem. Szkielet. Teraz Dreama, Dreama. O panie, jak ja lecę. Dobra, nie. Mm. Wysłuchajcie, jak mówiłem, jeszcze trzeci raz mówię, ale nieważne. Yy, zgłaszajcie się w komentarzach, bo na serio ja po prostu nie mam jeszcze tego teamu. Yy, I chciałbym mieć fajny teamek, więc napiszcie w komentarzu, jak się klepiecie. Yy, ktoś mi pisał, że link do Discorda nie działa, więc yy, napiszcie w tym razem, czy działa link do Discorda, bo ja nie jestem pewien.
Yy, czy teraz będzie działał link do Discorda Neonkowa, bo jest specjalny Discord, więc słuchajcie, jeśli chcecie dołączyć do Neonkowa, musicie mieć Discorda i sprawny mikrofon. No i Minecrafta oczywiście. I to nic więcej. Yy, I jeśli chcecie dołączyć do mojego teamu, to musicie napisać po prostu, jak się klepiecie, jak uważacie, że się klepiecie od jeden do dziesięciu. I... <laughs> I jak umiecie na przykład parkura od jeden do dziesięciu. Ja to na przykład dwa, nie? Ja to na przykład dwa, no plus jeden. dwa. Weźcie to ode mnie, to też weźcie ode mnie. Sobie to skraftuję, teraz trochę ciemno jest, nie? Wideo. Aha, dobra. Ustawienia mi się zresetowały. Yy, dobra, biorę sobie to. Dobra, ja sobie to schowam, tak o. Ale tu będę miał wiaderko. To sobie zrobię, tu będę miał jedzenie. Co bym jeszcze potrzebował? No chyba... Dobra, zrobię sobie jeszcze... Yy, nie wiem, motykę? Motykę i łopatę. Więc zrobiłem sobie tu łopatę. Yy, tu motykę sobie postawię. Yy, I tu zrobimy sobie, słuchajcie, taki początkowy. Yy, myślę, że tutaj bazę taką początkową gdzieś sobie będziemy robić. Na razie zrobimy sobie bazę na drzewie, więc tu pyk, odkładamy takie mniej potrzebne rzeczy. A weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie to, to i to i to, a tak tego chyba nie potrzebuję zbytnio. Więc słuchajcie, ogólnie już mówiłem, co potrzebujecie, nie? Potrzebujecie, napiszcie w komentarzu, jak umiecie po prostu parkura, jak uważacie, że umiecie parkura od jeden do dziesięciu, jak uważacie, że się klepiecie, wersja jeden szesnaście, Endermany, dobra, to lepiej tam nie patrzę. Yy, I napiszcie po prostu swój nick i dlaczego chcecie dołączyć do mojego teamu, więc w sumie nie musicie pisać, dlaczego chcecie dołączyć, ale możecie napisać, jeśli chcecie. Więc tak, jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i przypominam jeszcze, że trzy łapki w górę w ciągu jednej godziny to dzisiaj jeszcze odcinek z Robloxa, więc słuchajcie, zostawcie te łapki w górę, bo naprawdę lubię robić odcinki z Robloxa. Więc słuchajcie, co ja mam powiedzieć? Kończymy ten odcinek i siema.